Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami. Niech was błogosławi dobry Bóg, niech was strzeże, niech przedstawiennictwo Maryi Królowej, która chce władać w naszych sercach, chce decydować o losach naszej ojczyzny, chce, by jej syn, by przykazania jego syna były respektowane. Przedstawiennictwo tej Królowej Polski błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przepraszam was za to, że przerwało. Na szczęście po naszych rozważaniach gdzieś tam na końcu. Będziemy nad tym pracować, żeby to udoskonalać. Wybaczcie. Może też i... i... E... Okej. Dobrze, to jeśli wróciliście, to wam po prostu zależy na tym, żeby jeszcze się pomodlić. Zapraszam was do rachunku sumienia, który, który teraz chcę dla was poprowadzić, a później, tak jak zwykle w środę, kilka takich rzeczy związanych z naszą społecznością chciałbym wam przekazać, więc spróbujcie się jeszcze chwilę skupić i odprawmy wspólnie ten wieczorny rachunek sumienia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, do nas, przyjdź, Duchu Święty, do, do naszych serc, przyjdź, Duchu Święty, do, do naszych sumień o świecie. Najpierw pomyśl o tym, za co powinieneś podziękować w dzisiejszym dniu. Będzie chwila ciszy, nie bój się tego. Za co powinieneś przeprosić dzisiaj, z czego nie powinieneś być dumny? Jak się dzisiaj odnosiłeś na przykład do ludzi, których przecież mocno kochasz, ale czasami tej miłości brakuje? Czy komuś dzisiaj nie przebaczyłeś? Może to jakiś człowiek z ekranu telewizora. A może ktoś, kto cię dzisiaj słusznie, w sensie, że rzeczywiście skrzywdził, ale potrzebujesz mu przebaczyć. Czy dzisiaj opinia Boga była na pierwszym miejscu, czy opinia ludzi? Czy jadłeś słonia po kawałku? Jeżeli miałeś jakiś problem, to próbowałeś jakimiś małymi etapami jakieś poważne problemy rozwiązywać i nie zniechęcałeś się, nie zniecierpliwiałeś się w tym.
Poproś Boga o wyjście z tego jednego Twojego grzechu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Panu, dziękuję Wam, że zostaliście, dziękuję Wam za modlitwę. Jeżeli chcecie jeszcze kilka takich rzeczy dotyczących naszej społeczności, to zapraszam Was, by zostać jeszcze te kilka minut. Za chwilę czyścimy czyściec też na kanale Ku Bogu, na kanale Teobańkologia. Pamiętajcie, jeżeli mieliście problem ze znalezieniem tej transmisji, gdy zerwało, przepraszam za to, że, że zerwało, rzeczywiście będziemy nad tym pracować. Będę może prosił Was też o pomoc w tym, żeby jakoś to wspólnie yy, ulepszyć. Yy, jeżeli yy, na przyszłość będziecie szukać, nie wiecie gdzie, to pamiętajcie o tym adresie, który się wpisuje w wyszukiwarkę, yy, czy po prostu w, nie wyszukiwarkę, tylko w przeglądarkę w w w kropka teobankologia kropka p l i tam znajdziecie najnowszą transmisję, czy przekierowanie do najnowszej transmisji. I słuchajcie, jedna taka rzecz ważna, którą jeszcze <laughs> będę powtarzał, jak będzie nas więcej. Mianowicie ja podjąłem taką w sercu decyzję dotyczącą tego, że po tych wszystkich przekazywaniu wam treści o kochaniu siebie, o odpoczynku, o mądrym odpoczywaniu, że raz w tygodniu ja sobie zrobię wolne od transmisji. Bo przez ostatnie trzy lata praktycznie codziennie każdego wieczoru byłem dostępny. No oprócz urlopu tam były czasami zastępstwa, ale to zobaczyłem, że no, organizm rzeczywiście gdzieś tam odczuwa to, że jestem wciąż na pełnej petardzie, że tak powiem, wieczorami na kortyzolu.
Więc jeden dzień taki z miłości do siebie i żeby wam też lepiej posługiwać, będę brał. Co to oznacza w praktyce? Prawdopodobnie w sobotę. Prawdopodobnie w sobotę albo będzie nagranie, ja nie będę na żywo, tylko będzie nagranie, albo ktoś po prostu za mnie poprowadzi różaniec. O dwudziestej trzydzieści. Uwaga, nie wymiksowuję się, nie uciekam <laughs> od różańca. Bardzo chciałbym dalej się z wami modlić. Kto w ogóle jest pierwszy raz i nie wie, o co chodzi, to zapraszam, byście codziennie się modlili o dwudziestej trzydzieści, o piętnastej. Zasubskrybujcie, włączcie powiadomienie w ogóle, więc udowadniam, że nie chcę się wymiksować z tego wszystkiego. No niemniej jednak jakieś takie chwile oddechu potrzebuję raz w tygodniu, bo nawet, nawet niedziela, no zawsze gdzieś tam ten wieczór jest takie dwa, dwa, dwie godziny wieczorem dla mnie na, na takich wysokich obrotach. To jednak jest duża duchowa praca, gdzieś odpowiedzialność za was. Więc takie, takie mam postanowienie. Korzystajcie z tego, co jest. O dwudziestej dwadzieścia litania loretańska, jeżeli wam się podoba ta, która jest na początku transmisji no, proponowana, to ona jest osobno na kanale. Wpiszcie litania loretańska, Teobańkologia, znajdziecie trzy, które tam dodaliśmy, między innymi ta, którą Jakub Tomalak właśnie ułożył. Czyli litania loretańska Jakub Tomalak, jak wpiszecie, to ją znajdziecie. dwudziesta dwadzieścia każdego, każdego dnia, co tydzień inni wykonawcy, za tydzień będzie inna. ósmego maja startuje ta nowenna pompejańska, o której mówiłem. Można indywidualnie, można z nami odmawiać, można za pomo- z pomocą różnych nagrań na kanale Teobańkologia odmawiać. Od dziewiętnastego maja będzie nowenna do Ducha Świętego. dwudziestego ósmego maja uroczysty różaniec, zesłanie Ducha Świętego. W Wigilię zesłanie Ducha Świętego, a więc dwudziestego siódmego, dwudziestego siódmego maja będziemy w Wałbrzychu w sanktuarium relikwii Drzewa Krzyża Świętego, ulica Jana Pawła drugiego w Wałbrzychu. Może zaplanujecie sobie długi weekend majo, czy weekend majowy właśnie i przyjedziecie do Wałbrzycha. Będziemy też online. Tam czuwanie od godziny dziewiętnastej piętnaście, no mniej więcej do drugiej w nocy. Można być na części. Mhm. Wkrótce więcej informacji. W Kiełczowie jutro będę, a więc jutro będzie nagranie, które za chwilę <laughs> spróbuję właśnie wam, spróbuję nagrać ten różaniec, który jutro będzie. W Kiełczowie, w kościele pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Różańcowej, Eucharystia o osiemnastej, o dziewiętnastej wystawienie Najświętszego Sakramentu, modlitwa o uzdrowienie. Później wstawiennicy stamtąd, z tamtej grupy modlitewnej będą modlić się indywidualnie nad wami o dwudziestej nad chętnymi.
Tak, to jutro czwartego maja od osiemnastej w Kiełczowie. Kiełczów pomiędzy Wrocławiem a Oleśnicą. Niestety nie ma transmisji, jeszcze nie jesteśmy przygotowani, ale na pewnym etapie was poproszę może o to, żebyście pomogli mi być bardziej przygotowanymi do takich wyjazdów, żebyśmy częściej mogli wyjeżdżać. Ale to jeszcze trochę wody w Wiśle upłynie, zanim was o to poproszę i za to się zabiorę, bo są inne rzeczy. No, to są chyba najważniejsze rzeczy. A, jeszcze wciąż zapominam o jednej. Wciąż, to już to tyle razy już zapomniałem. Mam nadzieję, że yy, tym razem już nie. Słuchajcie, yy, jest pomoc. Yy, zeszyt nowenny pompejańskiej. Oprócz instrukcji są, jest tu miejsce na notatki, żeby tym lepiej przeżyć. Nie trzeba, można też za darmo pobrać z teobankologia kropka p l albo z tego adresu na dole. Rafael dał jakąś taką potężną zniżkę na to. Zaproponował nam właśnie, że, że da jakąś zniżkę, więc one są o wiele, o wiele lepiej dostępne teraz w ostatnim czasie. Możecie korzystać. Albo ja, tak jak mówiłem, za darmo też jest do wydruku z teobankologia kropka p l dostępne. I co? I czas lądować. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że dołączyliście. Jeszcze raz przepraszam Was za niedogodności, za to, że pogubiliśmy się trochę. Blue Lagoon pisze, niech ksiądz przyjedzie na Lubelszczyznę. Bardzo chciałbym jeździć do Was i się z Wami spotykać, ale tu potrzeba właśnie i czasu, i przygotowań. Tak jak mówiłem, trochę wody w Wiśle upłynie, zanim jeszcze lepiej będę przygotowany i będziemy mogli gdzieś tam ekipą częściej jeździć. Na razie no, ekipa tutaj Teobańkologii nie jest na tyle, powiedzmy, duża. Jesteśmy aż tak duzi, żeby często wyjeżdżać i być dyspozycyjnymi, bo to wiecie, zostawiają rodziny na kilka dni i wyjeżdżają. Ludzie, którzy posługują nam na wyjazdach. Ale przyjdzie na to czas. Za jakiś czas możliwe, że wam więcej o tym opowiem. Dobra, ląduję. Niech dobry Bóg was błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkiego dobrego.